Witam w nowym odcinku. Tylko mi się coś włosy nie układają. Dzisiaj mam do pomocy pana Mirosława.
Tak, dzień dobry, to ja.
Zadanie jest takie. Założyć dwie przełącznice w dwóch instytucjach bardzo ważnych. Nie mogę powiedzieć jakich. Nie mogę też nic ze środka pokazać. Po prostu musimy wejść szybko, zrobić po dwa, przepraszam, po 6 spawów. Następnie musimy do pewnego olta wprowadzić kabel z zewnątrz w peszlu do rozdzielacza tub. Tu mamy transportowymi do kaset. No i pospawać dwie kasety po 12 spawów. Plan się wydaje taki ambitny, ponieważ to są odległości trochę od siebie nieco. Władysławowo, Hel, a potem jeszcze ważne jest, aby pojechać do Wejherowa i założyć dwie przełącznice po 12 spawów, więc plan jest ambitny. Pierwszy punkt mamy zaliczony. Dzień dzisiaj zarąbiście mglisty, ale staje coraz lepszy dzień. Idę jeszcze tylko po podpis i spadamy do drugiego punktu, w którym też nie będę mógł nic nagrywać. Podpis zdobyty, lecimy w drugie miejsce. Pan Mirosław robi obliczenia, bo pan Mirosław zajmuje się tworzeniem dokumentacji. Dzisiaj ma pierwszy raz, tak naprawdę, no nie pierwszy, ale któryś z kolei, ale rzadki moment na to, żeby sobie samemu porobić zdjęcia i pewne obliczenia.
O kurwa diabeł, proszę się nie obawiać, jestem po waszej stronie. Zgadza się.
Panie Mirosławie, fajnie było?
Oj, fajnie było, naprawdę można się wiele nauczyć.
Tak jest ten vlog ciekawy, że już jest kolejna minuta, a dalej spawarki żeście nie widzieli. No problem w tym, że nie mogę nic pokazywać z wewnątrz tego budynku. Jest to takie trochę miejsce, no ściśle tajne, to może nie, ale no, lepiej sobie nie robić kłopotów. Jesteśmy na Helu, jesteśmy na piekielnym końcu Polski, albo na początku. Czy tak można nazwać? Początek Polski to na pewno. Czy piekielny? Nie wiem. Mirosław znowu zginął i robi zdjęcia kabli.
Dotarliśmy z Mirosławem teraz do zadania numer 3. Musimy wciągnąć kabel do kontenera i pospawać go na takie specjalne kasety. Tylko musimy kabel wciągnąć jeszcze spoza zewnętrznej studni do środka. Dobra, kabel jest. O Jezu. Ach. Dobra. Dobra, mogę ciągnąć. Może wystarczy?
No tutaj prawie nie ma zapasu.
No, zostaw to w tym. W tym kółku tam, w tym stelażu.
Okej.
Nie wiem, czy to wystarczy, bo trzeba było tam nawinać po prostu na ten, nie?
Dobra, spoko, daj, dam radę.
Jak się przywali, to się przywali, ale powoli. Mały przypał się zrobił, a miało być odblokowane. Mirosławie, co zrobiłeś?
Oj, niechcący otworzyłem drzwi.
Dlaczego się włamujesz?
Proszę pana.
No byliśmy rano, było odblokowane, miało tak zostać. Mały przypalik z alarmem, ale miał być odblokowany. Rano tutaj byliśmy i mieli nie zazbrajać alarmu.
Dzwonisz?
Dawaj numer.
Trzymaj. Weź zadzwoń jak coś.
A. Alarm wyłączony. Uratowani. Ja pierdzielę, znowu to samo.
No, dziękuję. Trzymamy.
Tutaj też możemy tylko wąskim kadrem nagrywać, żeby zbyt dużo nie pokazywać, ale kabel mamy zapeszlowany. Teraz trzeba go tylko włożyć na rozdzielacz, potem dwie kasety.
I tu jest mój kabel, będę musiał zamocować rozdzielacz do tub na tym panelu. Najgorsze jest to, że potem tubami transportowymi, to małymi, będę musiał przeprowadzić kabel aż do wysokości na ten poziom. I musi mi to wystarczyć jeszcze jakiś luz do spawania, gdzie tak naprawdę mam te tuby, takie tuby Rico i trudno to będzie przeciągnąć. No ale jakoś mam nadzieję, że się uda. Szczerze mówiąc, nie wiem jeszcze, jak to przykręcę na jakiegoś wkręta przez tą dziurę, czy jakiś, no nie wiem, zaraz się potem okaże. Najpierw spróbuję to obrać, ten kabel, a dużo go muszę obrać. Kabel trzeba będzie obrać na krótko. Zapas jest poza budynkiem w studni. W środku nie będzie zapasu. A tu kabel 2x6. <laughs> To by było.
A czemu cały chcesz ubierać? On jest pijał te bucha?
No bo stąd będzie musiało iść aż tam, plus troszkę.
A. To po co jest to? To jest takie co? Na co to?
To jest taki specjalistyczny rozdzielacz do tub, a potem musi iść w takich rurkach jak tych, jak te rurki Rico.
A okej.
Ponieważ no gdzieś kabel musi być obrany, a do tej kasety wchodzi tylko tuba. I nic więcej.
No dobrze, przyjąłem to.
A że tutaj na dole jest ten panel, no to musimy go na dole dać.
Większe problemy.
Sznurek niestety jest dupowaty. No i przy samej końcówce się urwał znowu. Pokaż nożyk mi, poproszę. Ale tyle to dojadę nożykiem. Dobra. Ostatnie metry to dojedziemy po prostu trochę nożykiem, lekko. On jest tak miękki ten kabel. Oj, trochę koślawo kroję, ale można. O.
Dobra, teraz najlepsze co może być, to są te rozdzielacze. One są tak miłe i przyjemne, że żal ich nie lubić. Należy sobie co nieco przymierzyć. I mają takie mocowania, że nic ich stąd nie wyrwie. Raz. Opaska 2 i dławik 3. O, dławik to mogłem dać taśmę pod dławik. No, ale guma się zacisnęła, to znaczy, że jest dobrze. Możemy dokręcić. Dobra, teraz będzie najgorsze, czyli włożenie tych obu tub w rurkę Rico i to będzie naprawdę chyba ze 2 metry co najmniej. To nie będzie miłe przeżycie. Dobra, próbuj wpychać, ale chyba samo to tak nie wejdzie.
Próbujemy.
Marne szanse. Już koniec, nie? Bo trzeba by albo wyprostować, albo zrobić eksperyment. A pokaż tutaj, jak to wygląda, pokaż, pokaż. No, ten eksperyment się nie uda, który chcę zastosować. Ale spróbujmy. Dobra, raz się żyje. A i kurde, już słabo idzie, wiesz?
Nie, tym więcej taśmy, to tym gorzej. A ciągnij na siłę. To się urwie najwyżej, to się urwie, nie? O nie! O, masakra będzie. Próba numer 2. Złapaliśmy usztywnienie za same włókna i jak na razie najlepszy sposób. Oj, urwało się. A dosyć daleko poszło. Patrz, i prosta tuba sama wchodzi. Bliżej, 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 bliżej. Bliżej, bliżej, bliżej. Już mi się skończyła tuba wyprostowana, tylko jest znowu pofalowana. Czekaj. A tutaj będzie alarm. Jak zapalimy ten gaz, to lepiej nie. Dlatego trzeba ostrożnie. Bliżej, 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 bliżej.
Jest.
No i ciągnij. I dobra, czekaj. I ciągniemy. Pomału, pomału. Poczekaj, pomału. Pomału, pomału. Dobra, koniec. Dobra, pierwsza siedzi. Czyli prostowanie tuby to jest jedyna opcja na włożenie, nie wiem, dwumetrowej rurki. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze pomału. Dobra, koniec. Ja mogę tutaj, o, pyk. Dobra, super wystarczy. Więcej nie potrzeba.
Ależ proszę.
Teraz musimy to jakoś przykręcić, włożyć do kaset, zrobić 24 spawy. No tylko. Żeby przypadkiem się jeszcze nic nigdy nie cofnęło, nie wyrwało, to skorzystamy z tych dziurek.
Za 6 minut pracy kończymy.
Za 6 minut kończymy pracę. Jesteśmy w czarnej... No. Daleko. Teraz tylko musimy jakoś to przykręcić. Tutaj. Mam taką jedną śrubkę, trochę mi jej szkoda, ale ten rozdzielacz, on pasuje tylko tutaj na ten jeden rozstaw. On nie jest super pasowny.
O, wkręcasz już.
Trochę mi szkoda tego wkręta, bo on jest... A, ona i tak nie trzyma ta śrubka. Patrz, mogę ją normalnie wyciągnąć.
Okej.
Średnio pasuje ten rozdzielacz, bo tam jest taka śrubka pod spodem i ona akurat się opiera zamiast w dziurkę wpaść, to się opiera o blachę i dlatego tutaj odstaje. Ale jest, to jest. Tak. Teraz tylko trzeba to przełożyć przez górę, albo potem przełożymy na stolik i spawamy może nawet. A co będzie spawane? Takie kasety FCA. Oryginalne peszelki to raczej na dużo nie wystarczą. Nie wiem w ogóle po co dodają. 12 spawów. To. Od czego by wypadało zacząć? Od wyciągnięcia tych pigtaili. Może nie do końca, ale wydaje mi się, że nawet można byłoby połówkę zabrać. Ponieważ nie jest to tak dobrze dopasowane, a z tyłu jest jeszcze magazyn ich. I wydaje mi się, że dotąd warto obciąć. Bo nie były tak domierzone, jakbym ja sobie tego życzył. A że mam warunki super, to mi to swobodnie wystarczy. Tuba. Warto sobie rurę Rico zamontować w to miejsce, a tubę nawet i tutaj jeszcze zamontować przy pomocy odpowiedniej taśmy. Po to, żebyśmy byli pewni, że się nic tu nie stanie. Ja kiedyś przy kasetach Fibrain zacząłem coś tak gmerać. Miałem to już pospawane i to był kabel duży, duży profil. No i naprawdę nie mam tego udokumentowane nigdzie, ale to, co tam się stało, to naprawdę ja myślałem, że zawału dostanę. Bo miało to by wpływ nie tylko na tą tubę, ale powiedzmy na cały kabel. Nie wiem, jak wtedy bym z tego wybrnął, jeśli miałbym zepsutą tubę w tak szybkim miejscu. Coś takiego zrobimy. No może i trochę będzie to przesadą, no ale będzie trzymać jak złoto. Dźwięk niestety nie będzie zachwalający, bo niestety urządzenia buczą. Wszystko buczy, nie wiem, czy mnie będzie w ogóle dobrze słychać. A jeśli będzie to przez buczenie. Także postaram się robić to, co lubię najbardziej, czyli mówić jak najmniej. <laughs> Nie no, nie przesadzajmy. Dobra, gotowe. Tu były takie opaski. Ja spróbuję skorzystać z nich jak najwięcej.
Znowu troszeczkę, że tak powiem, katar morduje. Rico zamocowane. Tuba zamocowana i czego chcieć więcej? Raczej tutaj się nie powinno nigdy nic z tym wydarzyć złego. O, ładnie dopięte. Mam 4 opaski. 4 zużywam. Będę to przekładał w ogóle z tyłu szafy. I nie może mnie nic zaskoczyć. Jeszcze taki dociąg mały. I teraz mi potrzebuję małych obcinaczek, których nie mogę namierzyć. Dobra, znalazłem. Wpadły do czeluści torby. I to, co jest teraz potrzebne mega, czyli odmierzanie. Bo chcemy, żeby nasza kaseta wyglądała no ładnie. Ma nie tylko działać, ale wyglądać. Ale czy to się uda? No, o tym zadecyduje spawanie i stripowanie tak naprawdę. Ja to sobie mogę planować. Niewiele. Dobra, tego użyjemy do zrobienia kalibracji łuku.
Nawet do nas nie zadzwonią, nie?
Nikt nie zadzwoni, nie napisze. Od godziny mamy spokój.
Tak, teraz poszli już do domu. To już nie dzwonią, cwaniaczki.
15 wybiła, już nikogo nie ma w robocie.
A jak?
Dobra, pierwsze co? Kalibracja łuku. Naciskamy ten piorunek.
A, czyli jednak kalibrujesz sobie. Tak.
No, bo jak mamy się zaskoczyć przy tym,
Jak to minusy wyleci.
po tym przy pomiarze, to lepiej nie.
No tak.
Cyk. No, źle docięło, no ale trudno, no raz się żyje.
Raz się żyje, raz umiera. A, jeszcze miałem sobie zapisać sobie opierukę.
A i czemu to tak nie tnie dobrze? A cięło dzisiaj 12 spawów całkiem spoko. Nie mogę narzekać.
Widzisz? Było, było i się spierdoliło.
A tu takie cuda. No dobra, robimy.
My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Tutaj dwa panele są gotowe. To są panele takie już prefabrykowane, te pigtaile są tam w środku powkładane. Z tyłu taki magazyn. Zamykamy, bo czas leci, były trochę problemy z jednym pigtailem, a raczej z adapterem. Niby FCA Premium, a adapter jeden do kitu. Trzeba było po prostu przekręcić, bo robił tłumienie powyżej 0,5. A tutaj nie chce mi się wracać, żeby adapter wymieniać albo pigtail następnym razem, jak coś trzeba będzie, także musi być zmierzony i musi być działający. Dwie kasety przekręcone, zmierzone, sprzątamy śmieci. Mam jeszcze jedno zadanie do zrobienia, ale czy nam się uda? Troszkę w to wątpię. No i zadanie udało się. To jest to, co najgorsze, czyli sprzątanie. Podładowanie kamery, podładowanie mikrofonu. Zawieszki zawieszone. Naklejki naklejone, wymagane. Nic, tylko się zwijać.
Panie Mirosławie, jak się podobała robota?
Bardzo się podobała, naprawdę. Czuję, że jestem do tego stworzony, tak jak kolega Rafał, tylko jeszcze dużo praktyki przede mną.
To dobrze, to zamykamy ten burdel i jedziemy jeszcze na jedno zadanie, ale raczej go nie skończymy, tak jak wspominałem.
Tak.
No i co wam powiem, jest godzina 19:40. Mirek odstawiony pod firmę, przebrał się, pojechał do domu. Ja jestem teraz no prawie w domu, nawet nie jestem w domu. I uwaga, zrezygnowaliśmy z podjechania w to miejsce, gdzie musiałem założyć dwie przełącznice, ponieważ która jest godzina? Byliśmy tak naprawdę troszeczkę nieco dalej od naszego miejsca pracy, Gdańsk, Władysławowo, Hel, a jeszcze było Wejherowo po drodze. I zrobiliśmy 3 punkty i wróciliśmy, jest 19:40 i nam czas tak zeżarł, że niesamowicie, można powiedzieć. O godzinie 17, tam nie wiem, 15:20 skończyliśmy robić ten old. Poszliśmy dopiero na pierwsze jedzenie tego dnia. No i okazało się w międzyczasie, że już no nie opłaca się tam jechać, ponieważ ja sobie nie wyobrażam, skoro jest 19:40 i jestem dopiero prawie że pod domem, a jeszcze dwie przełącznice zrobić, więc to około 3 godzin jeszcze co najmniej, w jakimś dużym obiekcie, nie nawet koło siebie, gdzie jeden lokal już był zamknięty, trzeba byłoby brać jakieś klucze od ochrony, nie, po prostu no nie. Także ten dzień jakby, można powiedzieć, że jest udany, ale mega się rozwleczył w czasie, mega rozwlekł się. Produkcja z tego dnia dzisiejszego jest trochę słaba, ponieważ naprawdę mało było rozmów, było trochę pokazywania. Tak naprawdę nie było za bardzo co pokazywać, bo wszystko starałem się ukryć, to tak naprawdę będzie odcinek miał na nazwę chyba, nie wiem, tajemnica, <laughs> dosłownie, może po prostu, a może coś innego wymyślę, może coś innego wpadnie. Także dzisiaj zakończam ten dzień, idę w pewne miejsce, potem idę do domu. No i dzięki za kolejny dzień. Widzimy się przy następnym odcinku.